W polskim Sejmie biliście brawo na stojąco, kiedy Trump został prezydentem. To Kaczyński chodził w czerwonej czapeczce Trumpa i się fotografował. To jest wasza sprawka, wasza historia i wasza legenda. I proszę tu nie mówić, że ktoś obraża Trumpa, tylko prawda jest taka, że to nie my wyściełaliśmy czerwony dywan dla Putina, tylko Trump.
My nie możemy w ramach gospodarki rynkowej utrzymywać kopalni, które przynoszą stałe straty, bo to znaczy, że z własnych kieszeni musimy do tego dopłacać.
Bartosz Arłukowicz dosłownie zmasakrował na wizji intelektualnie Szefernakera w czasie, gdy ten usiłował przekonywać, że rzekomo Karol Nawrocki jest prawdziwym mężem stanu, a partia PiS to partia dobrych polityków. Arłukowicz przypomniał im zdradziecką narrację, a także podłe zachowanie, jakiego dopuścili się w Sejmie, gloryfikując i klaskając Trumpowi niczym dzieci we mgle pełzające z czapeczką golfową z napisem Make America Great Again temu samemu Trumpowi, który rozkładał dywan Putlerowi. I nie przeszkadza pisowcom to, że dywan ten rozkładają przed kimś, to rzekomo ma odpowiadać za smoleński zamach. Również dzisiaj, w trakcie gdy w Białym Domu zbiera się koalicja chętnych na pomoc Ukrainie w zakończeniu wojny, Karol Nawrocki jako rzekomo pierwszy mąż stanu, państwa przygranicznego, państwa niemal frontowego, robi tępą propagandę z kołem gospodyń wiejskich, zamiast dyskutować o przyszłości także Polski, bo również przyszłości Ukrainy. Nawrocki pojechał do gospodyń wiejskich po to, by porobić sobie zdjęcia i potańczyć ze strażakami. Ciekawe, a sprawdziliśmy to, czy jak Ziobro i Kaleta wziął ze sobą garnki, a także ekspres do kawy po to, by kupić ich głosy za możliwe pięć lat. No to na koniec Kaczyński udowodnił, że jest kałmukiem polskiej polityki. Gdy znów usiłuje zaskarbić sobie głosy elektoratu górników, my przypominamy nagranie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy sam sobie zaprzeczał, mówiąc o tym, że nie opłaca się dopłacać do tak zwanych rentownych kopalni, bo to uszczupliłoby budżet Skarbu Państwa, a co za tym idzie, także portfele poszczególnych Polek i Polaków. Dzisiaj narracja się zmieniła, no bo oczywiście PiS jest na fali, jak sam twierdzi, wznoszącej. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa razem z Piorunem i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie, jak zwykle, moje gorące zaproszenie wszystkich Państwa na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie nabywając dowolny t-shirt lub bluzę lub koszulkę projektowaną przez nas dla niej, dla niego z antypisowskim, antyprawicowym przekazem, Bądź kupując książkę wspieracie Państwo bezpośrednio nasz kanał, gdyż cały zysk z antyprawak kropka p l inwestujemy w rozwój kanału, w tym kwartale w sprzęt, który umożliwi nam transmitowanie zdalnie rozmaitych programów, także obecność fizycznie na żywo na konferencjach PiSu, tak by konfrontować tych mafiozów również z pytaniami naszych widzów. Zachęcam też do kliknięcia łapki w górę oraz do napisania komentarza, tak by prawda o kłamstwach i dziadostwie PiS niosła się po całej sieci. My startujemy od tego, co wydarzyło się na antenie telewizji Polsmat News. Będę do bólu przypominał jednego z głównych beneficjentów Funduszu Niesprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, gdzie poseł Arłukowicz dosłownie przejechał politycznym walcem po Szefernakerze, który próbuje kreować pisowców jako partię patriotów, choć każdy z nas wie, że to właśnie w tej formacji politycznej jest najwięcej potencjalnych zdrajców, tak wynika przynajmniej z ilości pozwów i zarzutów stawianych politykom PiS przez prokuraturę w Warszawie. Kreują się na bohaterów, na niemalże zbawców narodu, na ludzi mających świetny kontakt z Donaldem Trumpem, którzy dzisiaj mają mieć rzekomo wymierny wpływ na to, jak potoczą się losy wojny za naszą wschodnią granicą. Tymczasem poseł Arłukowicz przypomniał tym obłudnikom, hipokrytom i kłamcom, że to oni jak dzieci we mglejach, takie pazie na pasku pomarańczowego wariata, biegały, klaskały, tuptały, galopowały i tańczyły w rytm piosenek MAGA, zakładając za te puste pisowskie łby czapeczkę golfową z napisem Make America Great Again, jakżeby inaczej, także produkowaną w Chinach. Co działo się na antenie Polsatu? Proszę zobaczyć.
Dzięki temu, że dzisiaj prezydentem jest Karol Nawrocki, to jest polski głos słyszalny. Siedzimy przy tym stole, bo gdyby prezydentem był prezydent Trzaskowski, jestem przekonany, że nie byłoby dzisiaj polskiego głosu słyszalnego na, na świecie.
Dobrze, panie, panie redaktorze, jedno słowo odniesienia, jedno zdanie.
Krótko, od...
Znaczy, znalazł,
Więc bardzo proszę, żeby nie obrażać polskich naszych
znalazł się, znalazł się,
Ad vocem, krótko.
partnerów.
znalazł się w programie Jasnowidz Szefernaker, który wie, jakby było za Trzaskowskiego. Dzisiaj prezydentem jest Nawrocki i mnie to trochę martwi. Aczkolwiek dobrze, że z Trumpem rozmawia, ale panie ministrze, proszę się tu nie unosić w imieniu Trumpa. To wy, panowie, w polskim Sejmie biliście brawo na stojąco, kiedy Trump został prezydentem. To Kaczyński chodził w czerwonej czapeczce Trumpa i się fotografował. To jest wasza sprawka, wasza historia i wasza legenda. I proszę tu nie mówić, że ktoś obraża Trumpa, tylko prawda jest taka, że to nie my wyściełaliśmy czerwony dywan dla Putina, tylko Trump. To nie nasi żołnierze naklęcząco układali ten dywan, tylko żołnierze amerykańscy. I to nie my w jadłospisie pisaliśmy jego ekscelencja Trump, Putin, tylko Trump pisał jego ekscelencja Putin. I to nie my biliśmy brawo Putinowi, tylko stał Trump i bił brawo. I widział to cały świat.
Ale...
W związku z tym nie ma tu mowy o żadnym obrażaniu, tylko mówieniu o faktach. I jeśli mówię o tym, że Trump w mojej ocenie dał się owinąć wokół palca Putinowi, to uważam, że jest to prawda. I mam wrażenie, że nie jestem osamotniony w swojej opinii.
Tak należy postępować z pisowcami, krok po kroku, punkt po punkcie, pokazywać ich i konfrontować z faktami Obalając kłamstwo po kłamstwie, ponieważ te miernoty polityczne właśnie wykorzystują dostęp do ogólnopolskich anten po to, by sączyć swoją prymitywną i tępą propagandę, która wprost wpisuje się w ich przekaz dnia, mówiący jedno. Im bardziej kłamiemy, im więcej mówimy nieprawdy, im częściej oszukujemy, tym jest większa szansa, że te kalumnie i kłamstwa, jakie wydobywają się z naszych ust, trafią i na podatny grunt, a także później wykiełkują, dając owoc w postaci nowego narybku i elektoratu partii. Odkłamywać PiS, wyświetlać i udostępniać ich kłamstwa, tak by jak największa rzesza ludzi, szczególnie przed kolejnymi wyborami, wiedziała, że PiS to mafia, która winna już dawno być zdelegalizowana. A co Państwo sądzicie o zachowaniu pisowców, a także o słowach posła Arłukowicza skierowanych do Szefernakera? Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa dzisiaj, no właśnie, skoro o trumpistach, o ruchu MAGA mowa, nie może zabraknąć informacji dnia. Ta brzmi następująco: koalicja chętnych, w tym premier i prezydenci e, największych mocarstw w Europie, razem z Włodymirem Zełenskim udali się do Stanów Zjednoczonych po to, by w Waszyngtonie spotkać się z Donaldem Trumpem i dyskutować na temat potencjalnych warunków e, pokoju czy ustępstw, jakich mogą dopuścić, jakie mogą zaakceptować mocarstwa europejskie, także Ukraina. Są tam najwięksi polityczni gracze, pisowcy. Nawrockiego kreują na gościa, który jest wręcz przyjacielem Trumpa. No, historia wyssana z palca, którą mógłby kupić tylko jakiś ćwierć inteligent pretendujący do miana wyborcy PiSu. No ale cóż, mówią to wszystko, opowiadają niestworzone historie, kreują Nawrockiego na właśnie przyjaciela, czy wręcz game changera tej dyskusji na linii Europa-U S A. Tymczasem nawet jego tam nie zaproszono. W przeciwieństwie do Nawrockiego, w trakcie spotkania koalicji chętnych, choć Polska ma nie wysyłać tam swoich żołnierzy, brał udział Radosław Sikorski. No ale podobno Nawrocki jako ten przyjaciel, bardziej pachołek, trzymajmy się uczciwej nomenklatury Trumpa, powinien tam być. Nie, on wybrał lansowanie się na tle tak zwanego koła gospodyń wiejskich. Przyznam Państwu, że myślałem, iż na początku zawieź tam jakieś garnki za pięćdziesiąt złotych czy inny szrot, zostawi tym kobicinom i powie, dobra, macie tu ten ekspres do kawy, niech się cała wieś nacieszy. Pamiętajcie, za pięć lat głosujecie na mnie, a za dwa na PiS. Nawet na to nie było go stać, o, pewnie wyschło źródełko w Funduszu Niesprawiedliwości. A co działo się w jednej z tych miejscowości? Zachęcam do oglądania.
Cóż, no to właśnie jest ta pisowska prawdomówność, to właśnie jest ten pisowski honor, to właśnie są te bajki wyssane z palca, które da się odkłamać, widząc na własne oczy, co w czasie, gdy ważą się losy Europy, świata, Polski, a także Ukrainy, robi Karolek Nawrocki. Tandetna muzyka, ludzie w dziwnych strojach, garnki i wiejski styl życia. Ktoś powie, że to tradycja, tak, problem w tym, że ta jest non-stop grabiona i zawłaszczana przez pisowską mafię. Ja też dziwię się ludziom, którzy biorą w tym udział. Rozumiem, że chcą spotkać kogoś znanego lub zrobić sobie z tym osobą zdjęcie, ale żeby naprawdę za kilka słów tak zwanego połechtania własnego ego aż tak się sprzedawać
Pan prezydent Karol Nawrocki!
i licować się, wręcz blatować z pisowcami, współtworzyć z nimi ten propagandowy przekaz niczym w Korei Północnej, tego się naprawdę dziwię. I przyznam, że raczej szybko nie znajdę na to usprawiedliwienia. Może Państwo macie na to pomysł, co kieruje ludźmi, którzy wychodzą przed kilka milionów innych ludzi po to, by pokazać, że niewiele umieją lub po prostu niewiele wiedzą o polityce lub po prostu przyzwoitości. Zachęcam do komentowania. Temat numer trzy dzisiaj, czyli Kaczyński kałmukiem polskiej polityki. I nie jest to przesadne lub zbyt mocne określenie, ponieważ prezes Kaczyński dzisiaj próbuje walczyć o najbardziej mm, no, pieniężnochłonny, to bardzo lekkie słowo, elektorat w postaci górników. I o ile każda praca, jak i górnika, jest jedną, szczególnie ta jest ciężką pracą, która wymaga zaangażowania, a także no, dużych pokładów zdrowia, to mało powiedziane, znów próbuje wykorzystywać tych ludzi, kłamiąc ich wprost perfidnie w twarz, rzucając im oszczerstwami, a także kłamstwami prosto w oczy, że nie, na razie rząd nie wywiązuje się jego zdaniem Kaczyńskiego ze swoich obietnic wyborczych. No dobrze, polegają one na tym, że rzekomo rząd miałby dopłacać do nierentownych kopalni, zamiast tych ludzi wyciągnąć z tych sztolni czy miejsc, gdzie fedrują węgiel i nabawiają się pylicy, i zaprzęgnąć ich do stawiania wiatraków za dużo większe pieniądze w dużo korzystniejszym klimacie, gdzie raczej ryzyko choroby jest znikome w porównaniu z tym, co dzieje się gdzieś tam kilkaset metrów pod ziemią. To podejście europejskie, pisowskie jest takie, że skoro Trump mówi drill, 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 to oni mówią kopiemy, fedrujemy, kopiemy, fedrujemy.
No dobrze, no ale co mówili, jak nie byli u władzy? Zupełnie coś przeciwnego. Mieli ich wówczas za nic, ich skłamanie ich, że dopłacanie tak naprawdę się w ogóle nie opłaca, zupełnie nic ich nie kosztowało. No może po prostu to, że kolejny raz potwierdzili negatywne opinie na swój temat i potwierdzili jedno, że PiS to nie tylko mafia, ale także zorganizowana przestępcza grupa pospolitych oszustów.
My nie możemy w ramach gospodarki rynkowej utrzymywać kopalni, które przynoszą stałe straty, bo to znaczy, że z własnych kieszeni musimy do tego dopłacać. No to nie jest żadna gospodarka. No takie rzeczy były możliwe tylko w komunizmie. No, komunizm upadł głównie przez swoją całkowitą niewydolność gospodarczą. Węgiel ma na ogół ten ze Śląska w tej chwili no, jest takiej średniej jakości. Bo nie można podejmować decyzji, bo to są bardzo wysokie ceny, to są wiele miliardów złotych, które później no, nie będą przynosić nam korzyści.
Na koniec zachęcam wszystkich Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Zapraszam każdego do tego, ponieważ trzydzieści sześć przecinek pięć procent naszych stałych widzów tego jeszcze nie robi, a naprawdę zależy nam, by zasięgowo, technicznie móc konkurować z prawackimi szczuniami, tak by pokazywać ich dziadostwo i wyświetlać, omawiać każdego dnia ich tałatajstwo. Zapraszam na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny, gdzie mnóstwo informacji o polityce, o Polsce i o świecie. Przypomnę też Państwu o naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak kropka p l, gdzie można nabyć dowolne, projektowane i pakowane, także wysyłane przez nas do Państwa bluzy, t-shirty, gadżety i książki wydawnictwa Agora z antyprawicowym, antypisowskim przekazem. Z cały dochód z tej sprzedaży inwestujemy w kanał, jak mówiłem, w tym kwartale w sprzęt, który pomoże nam e, transmitować programy nie tylko z tego miejsca, ale także z dowolnej ulicy, dowolnego miasta na terenie Polski. Adam Bysiek, za teraz dziękuję, zapraszam na godzinę siedemnastą. Mam nadzieję, że i Państwa nie zabraknie. Proszę Was także oczywiście o lajki, o komentarze i o udostępnianie, a także subskrybowanie naszego kanału. Dobrego i spokojnego dnia. Raz jeszcze zapraszam Państwa na godzinę siedemnastą. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.